Dzień dobry! Chrupiące udka z kurczaka, do tego aromatyczne ziemniaki. Chciałoby się czasami zjeść taki obiad, ale może się wydawać bardzo pracochłonny. Otóż nie. Całe to danie można przygotować szybko, sprawnie, łatwo, bez specjalnego zachodu, dodatkowo w jednym garnku, tylko jednym. Jak? Zapraszam Was na film. Dzisiejsze składniki, o których Wam za chwilę opowiem, to będzie obiad dla dużej rodziny albo dwa obiady dla mniejszej. Co będzie potrzebne? Zacznę od ziemniaków. Tych mam tutaj półtora kilograma, a obok mam sześć udek z kurczaka. Myślę, że to jest dużo jedzenia i to są główne składniki. A co będzie jeszcze potrzebne? Oczywiście przyprawy. I tak, do ziemniaków potrzebna będzie tylko i wyłącznie sól, około pół łyżeczki i pięćdziesiąt mililitrów wody. Ale kurczaka za to już troszeczkę mocniej sobie przyprawimy, czym oczywiście ziołami. Przede wszystkim lubczykiem i tego lubczyku potrzebna będzie jedna pełna łyżeczka. Estragonu już troszkę mniej, tak dosłownie szczypta, bo on dosyć mocno dominuje smak kurczaka. Tymianku pół płaskiej łyżeczki, rozmarynu podobnie jak estragonu, nie za dużo, bo zdominuje, i jedną łyżeczką słodkiej papryki. Do zamarynowania koniecznie potrzebny będzie ocet jabłkowy, trzy łyżki, a potem jak będziemy już piekli, przyda się również olej, trzy łyżki. Także sól wykorzystam przy doprawianiu kurczaka, ale o tym, kiedy ją dodam, to później. Będzie potrzebne jeszcze naczynie żaroodporne, koniecznie duże, żeby pomieściło te wszystkie składniki i koniecznie z pokrywką. Deska do krojenia, nóż, coś do obrania ziemniaków. Ja tutaj mam jeszcze folię spożywczą, którą za chwilę przykryję kurczaka, który się będzie marynował w szybkiej marynacie, a żeby ta marynata się dobrze dostała do kurczaka, bo mam mało czasu, wykorzystam rękawiczkę, którą będę wmasowywać te przyprawy w mięso. Zaczynam od przyprawienia kurczaka, bo on jednak trochę czasu będzie potrzebował, żeby się dobrze zamarynował. I tu, zanim zacznę marynować, zatrzymam się na chwilę przy bardzo ważnym składniku szybkiej marynaty. To musi być składnik taki, który zadziała, który spowoduje, że wszystkie przyprawy szybciej wnikną do mięsa. Jest to ocet, coś kwaśnego. Może być również łyżka musztardy, może być jogurt, może być wino. Ja korzystam z octu. No to dobrze, zaczynamy.
Kurczaka opruszam wszystkimi przyprawami. Jeśli nie macie młynka do przypraw, warto takie przyprawy rozetrzeć po prostu między dłońmi. Chodzi o to, aby wydobyć z nich jak najwięcej aromatu. Tak więc, kiedy przyprawy znajdują się już na mięsie, dodaję ocet i wszystkie przyprawy razem z octem mocno wmasowuję w mięso. Jak pewnie zwróciliście uwagę, tych przypraw w kurczaku dzisiaj nie ma za wiele. Nawet bym powiedziała, że jest ich skromna ilość. Dlaczego? Dlatego, że będzie to danie jednogarnkowe i jeśli mocno przyprawię kurczaka, to te przyprawy automatycznie przejdą do ziemniaków. A zależy mi na tym, żeby jednak pomimo wszystko one się utrzymały na kurczaku i właśnie dlatego ten ocet teraz będzie pomagał im wniknąć do środka, do mięsa. To jest też powód, dlaczego nie dodaję w tej chwili jeszcze oleju. Olej, olej ma taką właściwość, że po prostu pozatykałby te wszystkie pory w mięsie, przez które przyprawy teraz będą się do środka, do mięsa kurczaka dostawały. Mięso dosyć ciasno poukładałam w misce, tak żeby ta cała jego powierzchnia się ze sobą stykała. Przykrywam je teraz folią spożywczą. Staram się to zrobić tak, aby nie było tam zbędnego powietrza i wkładam taką miskę z mięsem do lodówki na czas przygotowania ziemniaków. A ziemniaki po prostu obieram, kroję na ćwiartki, ćwiartki przekładam do naczynia żaroodpornego. Ziemniaki teraz należy posolić. Powiedziałam Wam, że na półtora kilo ziemniaków użyję pół łyżeczki soli. I to jest naprawdę dużo, dlatego że te ziemniaki nie będą gotowały się w wodzie, w której ta sól jakby nie było jednak zostanie. One będą dosyć mocno słone z pół łyżeczki soli. Do ziemniaków wsypuję sól i wszystko ze sobą mieszam. Te ziemniaki, one będą obtoczone w soli. A kiedy już są obtoczone, wyrównuję je, aby były w miarę płaskie. I zobaczcie, tutaj lejąc po brzegu naczynia wlewam na dno garnka wodę. To po to, aby nie wypłukać z tych ziemniaków soli. Skoro ziemniaki są już gotowe, to znaczy, że muszę rozgrzać piekarnik. Górna i dolna grzałka sto osiemdziesiąt stopni Celsjusza. Jest to również koniec czasu marynowania mięsa. No ale tą marynatę muszę jeszcze doprawić. Koniecznie solą. I tutaj zobaczcie, oprószam i znowu wmasowuję tą sól w mięso i na końcu, żeby zamknąć te wszystkie smaki w mięsie, polewam wszystko olejem. No i ten olej też równomiernie rozprowadzam na całym mięsie.
Taki olej również zapobiega wysuszaniu się mięsa, dlatego bardzo ważne jest, aby na końcu to mięso nim potraktować. No i co? Udka są gotowe do ułożenia na ziemniakach. Układam je tak, aby były skórą do góry. I to by było na tyle z mojej pracy. Nic więcej już nie muszę robić, oprócz tego, że naczynie przykryję i włożę na pół godziny do piekarnika. W tym czasie możecie zrobić jakiś pyszny deser albo przygotować surówkę. Minęło dwie godziny. Na pewno i ziemniaki, i mięso jest dobrze upieczone, ale muszę teraz nadać jeszcze chrupkości tej skórce kurczaka. Jak to zrobić? Jeśli macie piekarnik z termoobiegiem, to po prostu zdejmijcie górną pokrywkę i włączcie termoobieg. Jeśli termoobiegu nie macie, podnieście blachę tak, aby udka były jak najbliżej górnej grzałki i zwiększcie temperaturę tej grzałki do dwustu stopni. A jak długo te udka się teraz powinny przypiekać? To już zależy od tego, jak bardzo chcecie, żeby były przypieczone. Po prostu obserwujcie. Powinno to trwać od pięciu do dziesięciu minut, w zależności od mocy Waszej grzałki i od zdolności przyrumieniania Waszego termoobiegu. Ja myślę, że taki złoty będzie idealny. Wyjmuję. No i obiad mam gotowy. Myślę, że już tylko zostało mi nałożyć go na talerz. Jeśli lubicie takie kurczaki, które w środku są miękkie i na zewnątrz mają chrupiącą skórkę i nie chcecie się przy tym narobić, myślę, że ten przepis sprawdzi się w Waszych piekarnikach. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia.